Co to jest kultura?
Potraficie powiedzieć? Wymienić jakiś element kultury.
Świat kultury.
No.
Rosalia?
To jest jakby taki zwyczaj, taki kultura.
Mogą być to jakiś zespół norm zachowań, tak? Jakiś zespół spisanych, co mamy zrobić dobrze, jak należy postępować, żeby dobrze się żyło z innymi ludźmi, tak? To może wchodzić w skład kultury. Proszę.
Na przykład kultura przy jedzeniu.
O właśnie, czy też może być to jakaś zasada dobrego postępowania, żeby inne osoby, które siedzą z nami przy stole, nie czuły się niekomfortowo, zniesmaczone, tak? Roxana? Sztuka.
Sztuka, właśnie wytwory kultury.
A coś więcej?
Znacie wytwory?
Wytwory kultury. Chłopcy?
Znacie jakieś wytwory kultury, tak? Co człowiek tworzy, żeby na przykład słuchać muzyki, tak?
No, Roxana, wymień.
Obrazy, rzeźby, grafiki różne.
No, Wiktor?
Tak.
Legendy, mity.
Tak, ale legendy, mity to nawet jeszcze, one są częścią kultury, ale nie będą wchodziły w skład sztuki. One są bardziej związane z powstawaniem takiego myślenia religijnego. To też religia również jest częścią kultury. Mhm. Człowiek ma takie poczucie, że jest kimś lepszym, że jest bardziej szlachetny od tego, co go otacza i zaczął sobie stwarzać świat właśnie tych prostych form, zakładać jakieś małe wioski, małe miasteczka, zaczął wytwarzać proste narzędzia, proste rzeźby, proste obrazy, jak w jaskiniach pewnie, aż stworzył taką cywilizację, w której my dzisiaj istniejemy. I stworzył ją właśnie dlatego, żeby poczuć, że nad czymś panuje, że panuje nad światem. No i okazuje się, że co? Że człowiek panuje tylko nad światem, który sam sobie stworzył, bo nad przyrodą nie jest w stanie zapanować.
Chyba też już nie do końca, bo skoro nas to wszystko zalewa, to znaczy, że za dużo tych wytworów pojawiło się kultury i konsumpcji i później się okazuje, że kolejny telewizor już gdzieś ląduje na śmietniku, prawda, bo człowiek by chciał oglądać te filmy, które są wytworem kultury przecież, tak? Stworzył jakiś reżyser znany i są fajne, ciekawe, no to trzeba kupić kolejny telewizor, tak? I kolejny telewizor gdzieś ląduje na wysypisku śmieci, tak? I przez to, że człowiek troszeczkę się stał zachłanny w tej kulturze i nie wystarczało mu tylko minimalizm, to doprowadził do tego, że teraz nas ta cała kultura trochę przytłacza, <laughs> tak naprawdę.
Mhm. Właśnie tutaj Ewa mówi o bardzo ważnej rzeczy. Pojawia się nam takie nowe pojęcie, kategoria konsumpcjonizmu. Wiecie, co to jest? Możecie coś o tym powiedzieć? Co to jest konsumpcjonizm?
Można powiedzieć, że to jest związane z połykaniem przedmiotów, z połykaniem treści, wiadomości, z jedzeniem też.
Z jedzeniem, tak? Też konsumpcja to jest tak jakby jedzenie. Jak konsumujemy coś, tak jak pewnie słyszeliście takie pojęcie, że ktoś mówi, konsumujesz coś, prawda? Czyli tak jakbyś coś zjadał. To jest takie troszeczkę pojęcie niedosłowne, tak? Czyli że niedosłownie zjadamy te rzeczy, ale tak jakby je zbieramy, bierzemy je dla siebie, prawda? To jest właśnie coś takiego.
Teraz jak tutaj sobie rozmawiamy i wy chłoniecie te informacje, my chłoniemy wasze informacje, to w pewnym sensie zjadamy sobie myśli nawzajem. No to jest akurat pozytywne, ale w świecie, w którym żyjemy współcześnie, no zjadamy nie tylko jedzenie, ale zjadamy różne inne przedmioty. Czasami nie do końca nadgryziemy coś, tak jak było tutaj przykład z telewizorem, już nie jest takiej super jakości, pojawiła się nowa technologia.
I chcemy nowy.
No z telefonami tak mamy, prawda? Starsi tutaj mogą powiedzieć, Michał, jak tam z telefonami? Marzysz o tym, żeby mieć najnowszego iPhone'a?
Nie.
Nie, nie marzysz o tym, ale dobrze, żeby robił świetne zdjęcia, prawda? Czy wolałbyś taki telefon bez robienia zdjęć?
Nie no, zdjęcia nie. No bo to jest atrakcja.
To jest atrakcja. Żeby jakiś filmik nakręcić.
Człowiek pragnie atrakcji cały czas, prawda? Jest jakby niezaspokojony w tym wszystkim.
Wrażeń.